Cześć kochani, pokażemy Wam dzisiaj hotel Rixos Sharm El Sheikh w Egipcie. Jest to hotel klasy premium, to jest pokój typu deluxe. Bardzo duża łazienka, kosmetyki w łazience oczywiście są. Dwie duże szafy. Szlafroki, pantofle. Druga szafa wyposażona w sejf. Też bardzo duża. Bardzo duże, wygodne łóżka. Sofa. Biurko. Czajnik mamy oczywiście. Telewizor 42 cale. Bardzo dobrze wyposażona lodówka. Codziennie jest uzupełniana w formule all inclusive, wszystko oczywiście w cenie. Mamy wyjście na taras. Na tarasie dwa krzesła, stolik. I tak to u nas wygląda. Pokój Deluxe Rixos Sharm El Sheikh. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji, żeby być na bieżąco z naszymi filmami. Jeżeli się podobało, to bardzo prosimy o łapkę w górę. I do zobaczenia na następnej relacji. Cześć!